Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy bigos. Do bigosu potrzebować będziemy kilogram kapusty kiszonej, pół kapusty białej. Kapustę białą poszatkuję i będę gotowała w osobnym garnku z liściem laurowym, zielem angielskim w osolonej wodzie. Oprócz tego będziemy potrzebować pół kilograma dowolnej kiełbasy, dwadzieścia deko boczku wędzonego, jedną cebulę. Ja mam trzy ząbki czosnku, ale można sobie dołożyć więcej, trzy łyżki duże koncentratu i osiemdziesiąt deko mięsa. W moim przypadku jest to szynka. Pokroję w drobną kosteczkę, podsmażę, podleję wodą i będę dusiła około godziny czasu. Teraz mięso kroję w kosteczkę, cebulę również i podsmażę na łyżce tłuszczu. Doprawię solą, pieprzem i będę dusiła pod przykryciem, a kapusty obie gotuję w osobnych garnkach. Składniki bigosu już mam przygotowane, rozdrobnione. Tak jak wspominałam, kiszoną kapustę będę gotowała godzinę czasu pod przykryciem, a białą kapustę w osolonej wodzie dodam ziele angielskie, liść laurowy, ja tak z pięć sztuk dam ziela, liść laurowy i będę gotowała tak dwadzieścia minut. A tutaj mam pokrojony boczek, cebulę i czosnek. Jeżeli boczek mamy bardzo tłusty, to nie nadajemy tłuszczu na patelnię. Ja miałam boczek dosyć chudy, więc dałam łyżkę tłuszczu. I boczek, boczek z cebulą częściowo podsmażamy i później dołożymy pokrojone mięso. Mięso z cebulem, czosnkiem i boczkiem mam już podsmażone. Podlewam wodą, nie za dużo wody, i przykrywam i duszę około godziny czasu. Kapusty białej, już mam ją ugotowaną, nie odcedzam. Odcedzę natomiast kapustę kiszoną. I teraz mięso duszę około godziny czasu do miękkości.
Kapustę kiszoną odcedziłam. Jeżeli kapusta jest zbyt duża, należy ją pokroić. Białej kapusty nie dałam na siteczko, ponieważ będziemy bigos łączyć. Obie kapusty mam w garnku, a tutaj mam mięso. Odparowałam całkowicie nadmiar płynu. Dołożę kiełbasę i chwilę przesmażę. Możemy przesmażyć, a nie musimy, ale smaki muszą przejść. I do naszej kapusty dołożymy koncentrat pomidorowy, sól, pieprz. Z solą uważamy, ponieważ wszystkie składniki są słone. Majeranek. Jeżeli lubimy, to dodajemy kminek, ponieważ kminek lepiej bigos trawi. Bigos jest jednak ciężko strawny i jeżeli dodamy kminku, to mamy może tej papryki troszkę więcej. Tak, i teraz dodamy koncentrat pomidorowy. Też jeżeli lubimy, możemy sobie zwiększyć. Bigos doprawiamy do własnego smaku. Tutaj należy. I teraz będziemy to mieszać. Troszkę mam mały garnek. Postaram się wymieszać, ale chyba będzie problem. Tak. Przekładamy, mieszamy i bigos gotujemy ze wszystkimi składnikami tak około dwudziestu minut. Składniki muszą się połączyć, a tą patelnię wypłuczę, ponieważ tu są wartościowe smaki. Jeżeli lubimy bigos zawiesisty, to na tej patelni dodajemy dwie łyżki mąki pszennej, robimy taką zasmażkę i bigos zagęszczamy. Ja bigosu nie zagęszczam. Teraz postaram się dokładnie wymieszać i pogotować dwadzieścia minut.
I tak oto wygląda bigos. Jeżeli byście Państwo chcieli bigos zamrozić, to należy go wystudzić. A jeżeli przechowujemy na przykład w słoiku, to przekładamy do słoika, gorący zakręcamy, odwracamy słoik do góry dnem, studzimy i wkładamy do lodówki lub zimnego pomieszczenia i mamy bigos gotowy. Jeżeli Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.